Cześć, tutaj Plebsov. Dzisiaj gramy w Minecrafta, z nami jest Eskimax.
Tak. Dobra, i
<clears throat> Dzisiaj będziemy grali w losowe gry na Hypixelu. Jest taki tryb, można sobie włączyć. No i pierwsza gra, wydaje mi się, że nawet nie wiem, na czym ona polega.
No.
Ale widzę, że jeszcze dużo, zanim się zacznie, może minąć.
A jaki wybierasz team? To wybierzemy.
Powinniśmy być i tak razem. No, zielony dawaj, zielony.
Zielony. Zielony to twój ulubiony kolor, ale mój nie.
Dobra, ja robię cięcie, aż się zacznie gra. Okej, gra się już zaraz zacznie. Trochę osób wleciało.
Kolejny wyszedł.
Myślałem, że w ogóle nikt nie dołączy.
Ja kolorowych ników.
Aha. Chcesz enchanting?
Prawda.
O, dobra, dobra, ja też kopię.
A to u niebieskich, u czerwonych, no to jest
O, to drewno mi wypadło, mamy.
najmniej.
Żadne mi nie wypadło, mi zabrał złodziej, albo mi nic nie wypadło.
Ej, tu jest rzeczy? Ja sobie kopię jakieś. No a dobra, bo to jest zrobione z dwóch płytek. O, no.
Kto chce enchanting?
Dobra,
To mi enchanting. Ja chcę to.
Dobra. Czy tu się traci od upadku życia?
No. Skrzynię mamy, jedzenie. Jo.
No, jak ja miałem skrzynię, ale chłop.
Nie miałeś.
O! Skrzynia z jedzeniem. Ale nie miałem z niej rzeczy, bo chłop przede mną.
Nie chuj, ale fajna gra, nawet nie ma o co chodzi. Mam kolejny.
O! Mam dita i motykę.
No i gratulacje.
Liście. Ja kopię liście, żeby ich nie było.
Ja mam butelki, które dają level. Hurra.
Ja mam liści. O, jest. Jest pełny z kościami i z nicią. O, kolejna. Z TNT i redstone'em. O, mam TNT. Będę wybuchał.
Gdzie ty? Mnie nie stać na takie rzeczy nawet.
No ja sobie ciężko zarobiłem.
No. A my mamy zabić inne teamy, czy my oni mają się same powybijać?
Wszedłem do fajne. Dużą skrzynkę znalazłem. Czaszka szkieleta, miecz i strzały.
Mosie!
I kości.
Mosie!
I kości, jak mi powiedziałem.
Mosie! Mosie!
Dużą skrzynkę znalazłem, jej.
Mosie!
A na czym ta gra polega?
No właśnie chcę się ciebie spytać, ty Mosie jeden, czy my mamy wyeliminować te teamy, czy te teamy mają się same wyeliminować? Nie wiem, czy
A my nie jesteśmy razem, ty wybrałeś czerwony.
sam jesteś czerwony, ty wybrałeś czerwony.
Nie, ty jesteś czerwony, a ja jestem zielony.
Ale ja wybrałem zielony. Mam to na odcinku chyba. Ja ci udowodnię, że kłamiesz. I do sądu cię pozwę. Bo nieładnie kłamać.
Ładnie, ładnie.
O, skrzynia.
Ładnie to ja nie kłamię. Doszli do czerwonych, a nie do zielonych.
Kilo mam.
Jesteśmy dojść do zielonych. Sam tak chciałeś.
No to dołącz.
Jesteśmy do...
Ja kliknąłem, żeby do tych parówek wejść.
Jesteś czerwony.
Ale nie lubię cię, wiesz o tym.
Ale ty też wiesz o tym.
My się nie kolegujemy. Jesteśmy największymi wrogami. Wpisuję już party lewe.
O. Dobra, ja mam TNT, ja cię wysadzę.
Ale ja się schowałem.
O.
Nie widać mnie.
O. Ja sobie nazwę jakiegoś psa, bo mam tak.
O, mam deskę. Skrzyni fajnie. Co to za wróg jest. Stony. Stony nie, stony jest czerwony, dlatego jest na czerwony. Patrz. Mam redstone i mam butelkę z wodą. Szkoda, że jeszcze nie z czymś. Dobra, chcę żelazo. No, strzały mam i kilof lepszy, ale fajnie. I mam jeszcze dębowe klapson. Ty, on ma złoto. Skąd on ma złoto? Ja też chcę złoto. Przecież on kopie teraz złoto, dlatego mówię, że ma złoto.
Ja cię uwięź, a ja jak cię spotkam, to ci dam pajęczynę.
Stony? A strzeliście w mordę? Skrzynię jabłko. Wow. To się nazywa level. Butelka z levelem to po prostu level.
Chodź, tu mnie ty bije.
Nie bijesz.
Ty. Mój typie. Ja się pobiję. A, bije się. Na kilofy. Chociaż ty masz żelazny. Masz lepszą zbroję. Ale sobie...
Odwiesz. Ale nie, zbroi to ja nie mam akurat, ale kilof mam żelazny.
Ale jestem straszny.
Ale o co wam chodzi?
Ale ja nadal nie wiem, jak tak gra polega.
Dziwna ta gra bardzo.
Co się w tej grze robi? Wytłumacz.
Nie wiem. Że Plebsov zabija Eskimosa, tak mi się wydaje.
Się tak bije.
Juhu! Ale nie mam achievementu za lawę. Łe. Chciałam być pierwszy z achievementem.
O.
Tylko nie umiem teraz wyjść. Jak się wychodzi?
Idę.
Pomocy! Halo, ktoś mnie słyszy?
On tu sobie gada.
Pomocy, nie umiem wyjść z tego.
Ja tego nie chciałam, naprawdę.
Chciałeś. Aha, czyli to ty byłeś.
O!
Ty mnie tu uwięziłeś.
Mogę coś... O, enchanting mam!
A dlaczego was jest więcej, a nas jest mniej? To nie fair. O, ale mam klatę.
Nie stać na takie rzeczy. O! Creepera zrespię.
A ja mam żelazną klatę, nie to co ty. Ciebie nie stać na takie rzeczy.
Ja ci mogę zespić szkieleta i creepera.
A ja ci mogę zrespić śmierć twoją.
Dobra,
Redstone. Nie wiem, po co mi redstone, ale i tak go wezmę.
no ja też mam redstone.
Dlaczego zaznaczasz miejsce, gdzie kogoś zabiłem?
Masz.
No i czemu ty? Ty jesteś labra coś tam. Tak, ty jesteś mój.
Dlaczego ja nie mam hełmu, tylko tą czaszkę?
Dobra, czyli na pewno jest.
Dla mnie potrzebne.
Więcej drewna. Mieliśmy zagrać w kilka gierek, a zagramy w jedno.
Tak? No, właśnie.
Więcej jak dobra, muszę.
A, jest takie odliczanie! Za 2 minuty coś tam będzie.
Uhu! The walls will wall.
Dobra. Ja żeby sobie zebrać bloki.
Wallsy się sfilują.
Ale nie tak, coś będzie w środku.
Wallsy się sfilują za 2 minuty.
Co?
Wallsy się sfilują za 2 minuty.
No to postawił troszkę szkieleta, mam taką.
No to se kup.
Jak drugą. Albo nie, jednak nie chcę drugiej.
Biegam, mogę cię zabić?
Postawię.
Nie mogę. A mogę wziąć to, co ma... Nie, no jak to nie? Przecież to moje. Oddaj. Mogę to? Dziękuję, wezmę z chęcią. Postawię ci, o tak, o. Łuk mi dał. 5, masz to. Złoty kilo w ogóle mam od typa jakiegoś. A ty co? Ty jesteś mój, dobrze. No i co? No nic.
Nie.
Biorę złoty kilo.
Dobra.
Wydostaję się stąd. Nie, ty się życie. Trzeba się użyć, pyk. Mam 29 już. To dziękuję za żelazo i za... Co? Ile ty tego masz? Masz, więc jabłuszko w nagrodę dostaniesz. Jesteś grzecznym chłopcem, masz jabłuszko. Co to? Zatrucia? O, ciekawe. Ej, przepraszam, oddaj. Ej, zabrali.
No dobra. A ja mam diaksową łopatę, wydajność 3, niezniszczalność
O, dobra, już wiem, po co mi to w ogóle dali.
3, niezniszczalność 2. No i my mamy tylko 5 chłopków.
No, mamy tylko 4.
Dobra, nie
Ja mam 4 od początku u mnie.
Crafting. Crafting też daj.
Tam jest zielony. Zielonego trzeba zabić.
O.
Zatruję cię, zatruję cię. A, boi się. A nie, trzeba. Ładne burz. Nie, żartowałem, ja nie padnę. Jo, zabiję. Aj, bije mnie od tyłu ktoś. Aj, aj. Help me. No i źle zbugowałem się w ja pierniczę. No ale durna gra, no to srany Hypixel. Nie gram już w tą grę. Obrażam się. Do widzenia.
Bedwarsy. 3. A jakiś chłopek z nami będzie.
<clears throat> No miała być jakaś...
Z nami będzie.
Raczej liczyła na jakąś krótszą grę, żeby odcinek za długi nie był, ale się przeliczyłem.
Kurde. Pewnie wszyscy, którzy będą grali, to będą koledzy.
Niekoniecznie.
No niekoniecznie. Ale raczej nie.
Mam nadzieję, że jakiegoś Steve'a mamy. No nie, no bez nie Steve'a. Dobra, zabiję cię.
I najlepsze.
A wy zabudowujecie.
Tam jest dziewczyna. Ona najpóźniej wyszła.
Dobra, idę na... Kurde, no nie skoczyłem, ale wstyd.
A, w sumie
Mam nadzieję, że cięcie to było. Nie było, nie to nie było.
ona się za ciebie buduje.
Nie, no kończę moją karierę.
Ale
Kończę moją karierę na YouTubie.
ja umiem.
Ośmieszyłem się.
Blokuję tę drogę, ja się będę budował, ja szybciej się buduję. A, ratuj! O, tak. Weź to. Bo ja to wezmę. No nie idź, ja się boję. Ja jestem słaby.
Zabudowałem profesjonalnie łóżko.
Dobra, masz. Pójdę z tobą, ej, zaczekaj!
Idziecie to ja idę za wami, mam zakupione to.
O, spadłem, nie, jak ja głupi jestem, to nie gram już, kończę.
Ale go zrobiłem.
Uważaj, żeby na...
Nie no. Widziałem to.
Chodź!
Czekaj, no ja mam 2,5 serca i mam diamondy 2.
A! Pomocy! Jak ktoś mi pomoże! Plebsov, ratuj! Ja wiem.
Plebsov na ratunek!
Bo ja mam mniej życia od niego.
Zlagowałem mi chłopa i spadłem. Nie no, idę. Do widzenia.
A ja go zabiłem!
Ktoś go zabił, jak on cię wcześniej zabił. 2 minuty temu. Ja mam bloku.
Ale nie wiem, że tam gdzie się budują. Ale do nas nie.
Nie, myślę, że nie.
Tutaj to by się...
Diamont? Nie, chcę się znowu diamontem ich rozwalić.
A, dobra. Da. Ej, my będziemy atakować, a nasz chłop będzie zabudowywał łóżko.
Dzień dobry. O nie! O nie, myślałem, że mam na ósemce albo na dziewiątce bloki, ale nie miałem na czwórce bloku.
Ej, czekaj! Wrócił się. Dobra, chociaż zrzuciła tego, kto nam łóżko zniszczył.
Czyli boleści dla samobrońców.
Dobra, do bazy.
Dobra, obroń coś.
Do bazy. Daj drewno, będziemy się nim budować.
A, Eskimos. Eskimos przestraszyło. Dobra, nie chcę, nie lubię już żółtych, idę na niebieskich. Patrzcie.
A rzuci do pomocy! Pomóż! Buduj się szybciej!
A idzie, idzie tu! Idzie! O! Rzuciłem go! Ale mnie też zabił.
Dobra, ja chociaż to wygram.
Nie, ty wygrasz!
Ale wygram.
Cudnie!
Patrzcie.
<laughs> No jaki noob z ciebie jest!
A ty co zrobiłeś na pierwszym odcinku z naszych Bedwarsów?
A co?
Sam się zacząłeś w górę budować. Ale patrz, bo ja tutaj Tobiasz Gaming jestem. Normalnie.
Jesteś Tobiasz Gaming?
Tak. Ty, niebieski idzie.
Tobiasz Gaming versus trzech łowców?
Nie.
Tutaj jest Kubil i Bush?
Pa, ja go robię, nie?
To Kubil tak.
Dobra, a ja go rozwaliłem. Nara.
A nie, to był Bush. Dobra, Bush został zabity przez Tobiasz Gaming.
Siema. Ty, jaką mam na moc? Ja dwóch rozwaliłem. Nie, no, ale ja pro jestem. Nie. Nie, no.
Rzuciłeś właśnie i ci się zadawali tak te HP.
O kur... Ja No nie mam blok.
Ej.
Szarp zakupić, to wygram tą bitwę. Dobrze, już wygrałem tą bitwę. No, zabiłem bo to są trójki.
Ej, mieliśmy tyle samo życia.
Tak, wygrałem.
Teraz? A dobra. Okej.
No znowu Skyward The Bedwarsy.
Masz to złoto. Zabuduj łóżeczko.
A ty masz wiatr. Pa, jak cię klepie? Nie, no dobra, pa, idę na trzy. Wygrałem. Gdzie idziemy? Na diaksy. Ty zabudowujesz.
Nie.
Tak. Tak. A umiesz Godbridge'a? Masz jaki Godbridge? No ja umiem, no umiem jesteś. Gdzie się teraz?
I coś kupić i zamurować łóżko.
Mogę w przepaść z diamentami wskoczyć.
Oj, zieloni.
Czekaj, każdy na to czeka. Albo nie. Nie chcę się. Czym mam niby zabudować to cholerstwo? Klejem?
Chcę. Klej. No tak, klejem.
Klejem się zabudowuje. Kupię
I weź wełnę, to tutaj zrobisz schodki.
Sam sobie być wełnę.
Ej, dużo życia, bardzo dużo od tego straciłem.
Dobra. Jestem na emeraldach jako pierwszy.
A to wszystko moja zasługa.
Nie, to moja. O, jest po dwa emeraldy.
Patrzę,
Już mam obsydian.
A ja jako pierwszy mam zbroję. Żelazną do tego.
A ja też mam zbroję, ale nie żelazną.
Ha, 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 ha. Ależ się głupio.
Ale za to mam emeraldy na obsydian.
No to se kup.
A ty nie.
A ja mam wełnę, a ty nie. A ja znalazłem właśnie... Spadł. Dobra, idę rozwalić żółty, bo ty nie umiesz. Czy coś nie wychodzi te rozwalanie tych żółtaczek? Patrzcie, widzę, tak to się robi. O, i on się buduje w górę, dobra.
Weź ich tu teraz nie sprowadzę, bo ja obsydian daję.
Nie, prawie. Ajajajajajaj. Dobra, już idą. Do widzenia.
Idą?
Dobra, bronię cię. Nie chce mi się na to idę. Idę ich rozwalić. Patrz.
A, tylko żeby mnie teraz nie...
Patrz, jaka proakcja. Nie, no się w górę buduję. Nie zrobię. Dobra, idź pan, nic nie umiesz.
Dobra, tu jeszcze. A teraz...
Rozwalił mnie.
Co tam się stało?
No bo idzie to na siebie rozwali. Się popłakałem.
Ej, w której my minucie mamy obsydian?
22.
Tak, ale nie...
Ale go rozwaliłem, ale go rozwaliłem. Teraz on mnie rozwalił. Co? Ale ci zrobiłem, ale się zrobiłem.
Ale on nie wrócił już.
O, poniosło mnie.
Jesteś pijany?
Nie no, poniosło mnie.
A.
Pijany też trochę jestem. Ale to tak lekko tylko.
Lekko! Ho, ho, ho. Ja jestem bardzo upita, tylko lekko.
No nie, no ja się boję tego krzepa. To jest krzepek jakiś.
Patrzcie. On ma trochę twarz krzepową. Jezu, jak on klocki szybko stawia, co z nim jest?
On umie God Bridge'a.
Peter! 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 O!
Ale action.
Luferek ciebie bije!
Biegnę z powrotem, uciekaj!
No, znów tak blisko, no tym żółtym prawie dwa razy już.
O!
Nie wiem, co ja zrobiłem.
Zabiję krzepka! Nie no! Krzepek się uratował, to jest!
Ja go zrobiłem jak chciałem. Czemu to nam odkryłeś? No powaliło się, to nam odkrywasz, głupi ty jesteś. Wiesz co, wstydziłbyś się. To kopsa.
A tutaj widać trochę.
No to kup coś, żeby nie było widać może. Wełna się villagerowi kończy.
Pełne.
Dobra, idę go rozwalić. No i znów się w górę buduje, ja nie mogę, ci taki pijak. Się w górę budują, no i ma znowu TNT. Znowu, no i dobra, ja. I po coś znowu tego obsa odkrył?
A ty na...
Znowu obsa odkrywasz, no i po co? I on mnie bije. Po co on mnie bije? No i zabił mnie, no i wiesz, widzisz, co zrobiłeś.
Żeby...
Jak on cię w ogóle zabił, skoro on mnie bił? I czemu taki ma? Jo, rozwaliłem go, widzisz, jestem pro. Jestem pro.
No bo jak miał jedno życie, bo ja go załatwiłem.
Nieprawda, miał więcej. I kolejny niebieski, no czemu oni są takie? Spalę ci zaraz tą wełnę. Tam jest, na górze. To on wyjebał żółtego w powietrze.
Dobra, to się odsuń.
On ma TNT. Lepiej ty się teraz odsuń. Mogę wbić.
Kurde, prawie go uderzyłem.
No to trzeba było uderzyć, bo ty prawie, po prostu tutaj prawie.
O nie no, zabił mnie moimi cennymi blokami.
Ale go klepałem, o, też go rozklepałem prawie.
O, ja go rozklepałem, bo ty nie umiesz go rozklepać.
No bo mu zabrałem pół HP pełnego jego, a ty zabrałeś mu kolejną połóweczkę, nie? No dobra, no na pół się podzieliliśmy. Mam te dwa diamenty, może byś kupił coś za to, dobra, zabudowuję, bo ty nie umiesz.
Nie!
No to...
Klejem!
Ale nie odkryłeś cały czas tego...
Klejem!
Ale po co cały czas ten obsydian odkrywasz? Weź... Nie niszcz tych bloków wokół obsydianu, bo wszyscy już zauważyli, że mamy obsydian. No i dobrze, jelo. Co? Za przeproszeniem gówno na tej arenie zrobiliśmy, a już zostały trzy teamy. A żółci są bez łóżka. Idę im łóżko rozwalić. Idę żółtym łóżko rozwalić, bo nie mają łóżka. Już zielony.
O dobra, no to dobry plan. Rozwalimy tego jednego żółtego. Gówniaka.
A nie, co ja zrobiłem? Źle postawiłem.
A!
Muszę zrobić pranka. Prank na wszystkich graczy w Minecraft.
No nie no, krzepek nie żyje. To jest.
O! Mines ten wrócił do gry.
Tak, a mam już ją, no nie. Jeszcze trochę.
No po co on wracał do gry?
Pyk, pyk, pyk.
Tak po co?
Taki most, co ty tu robisz? Po co ty u żółtych jesteś? Przecież żółci nie żyją.
Taki kilof, ja mam tylko drewniany.
Tak, ale pajac. Gdzie są w ogóle niebieskie środki tam? No, ja może kup mi jakiś miecz, dobra?
Nie ma!
Ja pierdzielony procent.
Dobra. Teraz to stąd zbieram.
Jak się tam dostać?
Biorę itemki.
Nie da się. Ja, to trzeba tam przez zielonych. Ja nie mogę. Zostań żółty, bo tam parówka idzie.
Jeszcze chcę wełnę jak dużo. A! Złoty jest u nas!
No i dobrze. Skacz w przepaść. Ja też skoczę.
Mam Mareksowy kilof, ale go zniszczyłem.
Kogo? No to teraz mi to mówię.
Żółtego!
Weź no, ja z 5 emeraldami skaczę w przepaść, żeby nas uratować, a ty mi... Nie. <laughs> A ty mi mówisz dopiero o tym, jak ja w przepaści byłem. No wiesz co, panie Eskimos, nie. No to sens. No dawaj mi wełnę, moja jest. Dzięki, mam więcej wełny. O, to było mocne. Mogę przejść tędy, tutaj, tam, tam, a tam nie.
Dobra, dawaj, wygrywamy to. Wystarczy zniszczyć łóżko niebieskim i potem zniszczyć niebieskim.
No kurwa, bella.
No to! Dlaczego nie mówię, że one są na bazie?
Kto? Ja? O kurde.
To niebieski!
<laughs> Ja stoję i takie stoję, dobra, jak ty się robisz. Takie dobra, stoję w miejscu. No czemu na mnie? No głupek. Do widzenia.
Kurde, prawie, mało brakło.
Jej, to miejsce. Dobra, do widzenia. Enia, Enia.
A czekaj, czekaj, już skończyłeś odcinek?
Nie.
Właśnie, bo już długo trwa. A to ja się z wami żegnam na tej grze, nie.
Dobra. Do widzenia, subskrybujcie mnie. A nie Eskimosa, bo
I mnie! I mnie subskrybujcie! Ej, mnie subskrybujcie, tak? Jestem najlepszy.
Eskimos śmierdzi.